Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Binding of Isaac. Dzisiaj zagramy sobie Greed Moda Azazelem, dlatego iż hmm, z takich powodów, że generalnie jest postać do odblokowania, jak przejdę Greed Moda Azazelem. Ale tak, najpierw to sprawdzimy, czy jakieś dobre itemki to są. No nie. Jakiś dobry item muszę na start dostać też. O, może być. Bierzemy i lecimy. No, więc tak to będzie wyglądało. I tyle, dobra, pyk. I pyk, i tak sobie gramy. Czy mi się uda? To nie wiadomo. Ja pierdolę. Różnie to może być. Okej. Ty nie dostałem hita. Lol. Dobra, koniec. Tak, idziemy sobie teraz do sklepu. Więc co my tu mamy? Touching enemies poison them. Tutaj H P upa mamy. Okej, to po pierwsze to możemy latać. To jest coś fajnego, jak widać. A po drugie, no to teraz ja też mogę latać, to pójdę tutaj. Co my tu mamy? O! Fajne. Dobra. To dawaj. Stevie. Monster. Fajnie. Dobra, czekaj, pyk. Ideolo. Sobie mogę książki użyć teraz w takim razie. No i spoko, wszystko się udało. Weźmiemy sobie jeszcze, no wiadomo, pójdziemy na Devil Deala. Kurwa. Kurwa. Dobra.
X D. Co my tu mamy? Mamy dwa Black Hearty. Mamy w sumie gówno dwa. No to idziemy tak. Pięć serduszek. Weź się itemki. Nie wiem, czy warto cokolwiek brać, więc weźmiemy tylko klucz. Bo dawaj to otworzymy jeszcze. Weźmiemy sobie drugi klucz. I idziemy dalej. No, bo to jest dobry plan. Bo w sumie jeszcze mogę tutaj iść, bo mam kartę. Lol. <clears throat> Dostałem turbo jest lecitem. Więc no, nie warto nawet go brać, więc no, kurwa, się cofam i spierdalam. W takim razie. Ciekawy początek, na pewno. Mamy pigułę, czy chce mi się brać? No dawaj, speed down. No spoko, nie? Jeśli to nie jest zły turbo, jest teraz tragiczna rzecz dla mnie, no ale dobra. Jaskinia. Co my tu mamy? Pierwszy item. O! Powiem tak. Pojebany to będzie. Ja mam Tearsapa, dobra. Tak, to jest spoko. Nawet. Hmm. Czy warto damage upa? Jeśli mam cztery. Kurwa, trochę to będzie trzeba mieć Tearsapa, nie? Oj, oj, oj. Jeśli mam cztery, to i tak jest spoko. To tak, weźmy sobie, no to. Kurwa. Dawaj, bieremy. Brać? Na razie nie. Kurwa, fajne itemki mi dało. Dobra, idziemy. Załadujmy sobie najpierw na maksa moją moc. Trochę to będzie dłuższe niż normalnie granie. Nie mamy po prostu tego. Dobry. Kurwa, charge nie mamy dobrych, no. To się długo będzie ładowało w chuj. Ale jak już pierdolnie, to pierdolnie taki norosny. Przynajmniej tyle dobrego. Same złe bomby. Spoko. Chyba użyjemy sobie itemka. No, żeby już mieć to z głowy.
Okej. O kurczę. O, pyk. No i ostatni ten został. Została rzecz zrobiona ostatnio. I chyba co idziemy na bossa, nie? Tutaj sobie załadujmy to. Kurwa, te kurwy tu wszędzie są. Dobra, nie żyją przynajmniej. Bro. Dobra, ostatni ziomek. W ogóle się nie zrespi ten. Koń. O kurwa. Shit. No nieźle, niezłe to było. Niezłe pierdolenie się. Dobra, idziemy na bossa. Okej. To było śmieszne. To było śmieszne. I mamy Angel Rooma. Dobra, co mamy w Angel Roomie? Mamy Blocking Enemy, Shoots, da, spoko. Biorę, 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 biorę. Biorę, biorę. A bierzemy sobie wszystkie monetki i idziemy dalej. To tak, zróbmy takie zakupy. Weźmy faktycznie ten item. Tego nie bierzmy, ale weźmy to. Wow! Wow, ale fajne. Kurwa, ty wiesz co? To mi da kasy chyba, nie? O tak. Kurwa, nie dało mi kasy. A daj tu bombkę. Da mi kasy, da mi kasy, dasz mi kasy, dasz mi siedem, siedem. Nie, co ja zrobiłem? Itemka kupiłem, kurwa. O nie. O, o ty. A wszystko jest na promce. Dobra, wiesz co? Tragedia. Nie, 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 jeszcze raz nie. Dostałem klucz, idealnie go wyjebałem. Kurwa, dobra, to idziemy dalej. No sad, sad. Jestem bardzo smutny. Chociaż... Dobra. Nieważne. Nie ma tutaj nigdzie golda. Tylko że czekaj. Nie, dobra, idziemy. No kurwa, chuj w to już. Dawaj tu. Wszystko jest na promce chociaż. Dobra, dunk depsy mamy. I tu mamy tak. dwa H P. Do następnego poziomu mnie to kręci. I tu mamy tak. Pila i monetkę. Dobra, weźmy to. Nie mamy... Kurwa, nie mamy monet. Nie, jest. Znaczy no, mamy klucz.
No, co my tu mamy? Fire rate. To jest dobre. No to też może być. Uwa mać, dużo H P mam bardzo, wiesz? To jest ciekawe. W miarę udało mi się ten fire rate yy, odrobić. To też jest spoko. Dobra, pyk, pyk. No ładnie to bije. trzydzieści dwa damage. Przecież jak tego kurwa jebanego gridziaka rozpierdolę, nie? Trzeba na spokojnie, spokojnie, chill. Chill, pyk. Dobra, wszyscy rozjebani. Więc idziemy na bossy. Dobra, takie buty, spoko. Czekaj, spacja. Kurwa, i tak wyjebałem. Ile pajęczaków? Czekaj. Ja pierdolę, ile ty, kurew małych, nie? Kurwa, dostałem hita. Przypał. I tak żyję, i tak żyję, i tak żyję. Kurwa, ile H P za- zajebało tym serduszko. No i... Nieważne, nieważne. Dobra, odpalamy tego na maksa. Idziemy na gwiazdkę. No stary, błagam. No przynajmniej tam coś się udało zrobić. Mamy Devil Rooma. Spoko, mamy też trochę kaski. Całkiem fajnie. To idziemy. Okej. Eee, czy to jest dobre? Ej, to jest to, co ma ten. Wiesz kto. Yy, właśnie, ten. Sam, Samson, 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 ta. Więc to jest spoko. Hmm.
Bądź szczery, ja bym wziął klucz. Tylko. Ja bym chyba po... Albo czekaj. Dwa serducha mu mogę dać. To dam dwa serducha diabełkowi. Eee, jakiś taki kurwa dosyć chujowy, nie? Chujowy itemik dostałem od niego, więc spierdolę. To idziemy dalej. W takim razie. Błoj. Powiem tak, jest run dobry, tylko trochę potrzebuję tier rate'a sobie podwyższyć. I będzie kurwa pięknie. Cudownie by było, nie? Bo patrzcie, mam prawie max H P i to jest dobre. <clears throat> Dobra, co my tu mamy? Ja tylko chcę to przejść, nie chcę ładować tej grid ma maszyny. Dobra, chujowy item. Spoko. Kartę dostałem. Wheel of Fortune, dobra, jest to coś, co może wezmę. Ale dobra, jeszcze spójrzmy do sklepu, zobaczcie, co my tutaj mamy. I mamy tak, H P i kartę. Hmm. No wiesz co? No i weźmy ten room, wyczyśćmy. Dobra. Troszkę mi się oberwało. Kurwa, trzech tych ziomów? Co jest? Poczwórniak, dobra, poczwórniaka zapraszam. Jo pierdolę. Okej, dobra, i to mi się podoba. Tak mniej więcej. O kurwa. Ty. Tarczę, lol. Tarczę szmato, nie? X D. No dawaj, Devila. Okej, o kurwa. Tego dupczaka. Tak nie znoszę, ale tak go zajebałem. Jest pierdolonym bossem.
Opa. Devil Deal. Dobra, lecimy. Krampus. Chujowe, wolę to. Zbieramy itemki wszystkie moje. Tu mamy pięćdziesiąt golda. Jeśli mam być szczery, sześćdziesiąt mam. Dobra, to weźmy to. Dobre. Dobra. I, i dawaj to. To jest dobre. Ręcz up, luck up. Dawaj. I chyba tyle. I dawaj tutaj jeszcze zapierdolę trochę. No, trzydzieści damage'a tako. I the sun. No i git. Dawaj, ja bym tutaj do maksa chyba dojebał, nie? Aż mi da jakiś item. Co mi to daje? Double active, ty, to jest dobre. Tak dobre, że to już jest z buta, no. No czekaj, jeszcze serducho muszę dać. Czekaj, słońce. A, dobra, weź to. Ja pierdolę, no dawaj mnie coś. Powinno wystarczyć już, no. Okej. Dobre. Dobre, dobre. Daj the sun. Kurwa, spierdalamy, nie? To jest to. Czekaj, mam klucz, klucz, klucz. Żywko sobie wezmę. Idziemy. To jest dobry build. No, powiedzmy. Znaczy, kurwa, jak to pierdolnie w tego greedera, to on kurwa ten się posra ze strachu, nie? Tylko teraz co? Sheol i bo później katedra, nie? A nie, chest później jest, dobra. Czekaj, idziemy tu. O, takie o. Takie spoko nawet. Czy to po prostu będę miał większy ten? Tak. Fajne, dobra, idziemy. Dalej. Ty naprawdę to ma... Ej, chyba większy zasięg mam w tym Brimstone, no. Spoko loko. Spoko loko, oko, oko, oko. A czy to jest dobre? To jest słabe. Piguły, kaska. <clears throat> Dobra, tyle może być. To idziemy na bossy. Fight jakiś fajny, tak to. A. Widzialny ziomek, spoko. Okej.
Ty. A tu. Lol. Kurwa. Przepraszam. I dawaj. Pa. Dwa pajęczaki do rozjebania. O Jezu, złe impy. O, bez kitu, ja mam tarczę, która nie działa. X D. Przeżyłem. A ambush przeżyłem, dobra, daj tu. Opa. Okej. I dawaj tu. Okej. I koniec. Dobra. Idziemy do szatana, który mi daje co? <clears throat> Co to jest? The Nail. Dwa damage. To jest dobre. A to jest Temporary Demon Form. Nie się daje cały czas kurwa złapać, nie? Ja pierdolę. A tego nie chcę brać, bo to jest chujowe, jeśli mi szczery. Dobra, bierzemy to, siup, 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 tutaj bombka kulturalna. Mamy soula kulturalnie, superancko. Biorę to i wiesz co, jeśli mamy cztery, to tej rola zajęło. No, dawaj rola. Dobre. Dawaj to, może być. Daj jeszcze raz. Kurwa, dawaj, już. Już. Uuu, fajne. To nie ma znaczenia dla mnie. Dawaj to jeszcze. Dawaj to. Jestem spunem. To też jest dobre. Torrent photo.
Dobra, i to tyle chyba, nie? No dawaj, idziemy, bo ja nie... Jak mówiłem, no nie idę pod zniszczenie. No. Właśnie pod to, no idę tylko po to, żeby wygrać. Rano. Nie żeby grida, znaczy grida no chcę załatwić, tylko grida i tyle. Jeszcze nie itemków, w sumie pokój jak klucze. Ale kurwa, zasięg, no testujemy. No aż taki nie, ale kurde, ładny, ładny. Uj, uj, uj. No zobaczymy, nie? No daj tu skrzyneczkę. sześć troll bomb. No najpierw to idziemy tego, na bitki. Okej. Zapraszam. Zapraszam. I zapraszam. Kurwa, chuja zdałem każdemu. Nieco obrażeń. Chciałbym tak każdemu zajebać. Na serio, pyk. Pyk. O Boże. Żegnam i żegnam. Ciebie też żegnam i ciebie też żegnam. Pa, pa. Okej. Lol. Poczwórniak. Nie żyjesz. I lecimy na bossa. Pajączka. Spoko. Bro. Już. Dzięki. Same głowy. No ale łatwe to jest. To to jest łatwe. Pyk. I dawaj na Devila. Kogo my tu mamy? X D. Dobra, co my tu mamy? No dawaj, bierzemy. I co my tu mamy? Mamy gówno, gówno, gówno. Turbo gówno. Dobra, i chyba tym myślę, że idziemy z takim buildem. Jesteśmy gotowi na wszystko. Co my ten... Czy warto to brać? Plus pięćdziesiąt damage multiplier? Tak. O kurwa. Tak napierdalany będzie. Dobra, czy to są jakieś fajne temy? Nie. Dawaj jeszcze tutaj. Dla ziomeczka.
Chujowe. Idziemy i spierdalamy. No, to jest tyle. Co my tu mamy? Mamy dwie bombki. Daj mu damy tą, posadzimy. I to tyle. Dobra, idziemy na tego. Z takim buildem myślę, że jest dobrze. Za... To jest kurwa sześćdziesiąt pięć obrażeń, to tak z bomby. A, a, nie taki prosty, lol. Dobra. Jestem gotów. O kurwa, ładnie no. A, bo jak dostaję obrażenia, to kurwa ten, tracę monety, to dlatego zawsze na zerze wychodzę. Ale kurwa, już tak go napierdalać będę. Czekaj, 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 ku, ku, ku. Daj każdemu. Ale teraz się to zmieni, kurwa. No dawaj, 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 gridziak. Last, kurwa, ten. O, nie ma go. No i się udało! I odblokowałem Lilith, no i właśnie o to mi chodziło. Dobra, czekaj, rozpierdolę tą maszynę. Da się rozjebać? Znaczy tego chłopa? Chyba nie, dobra. Ale zajebmy za tą maszynie coś. Lucky Penis. Bo mnie stać. Mam taką możliwość. Donatujemy. Special Hanging Shopkeeper. No i git. Naprawdę nie mogę tego rozwalić? No dobra, no to chuj, idziemy dalej. Spoko. Udało nam się. Zrobiłem grid moda Azazelem, z tym gdzie mam nową postać i sobie przetestuję w następnym odcinku. Bo no. Bo tak. Tak po prostu. Już ten ending był. No mamy tutaj Lilith, no. Więc to udało nam się. Tym akcentem zakończymy ten odcinek. Odcinek jak wam się podobał, no to daj, daj łapkę w górę. Daj łapkę w górę, jak ci się podoba, widzu. Subskrybuj, by być na bieżąco. I napisz coś w komentarzu, co chcesz napisać. Czy to coś dobrego, czy coś złego, czy jakieś rady, porady, cokolwiek. I widzimy się jutro o szesnastej. Trzymajcie się ciepło i pa pa! Pa pa, elo, trzy dwa zero, do zoba, do jutra, no. Pa pa!